No hej, ostatni odcinek dzisiejszy, szkoda, no ale tak. Pokażę wam teraz moje plakaty, które trafiłem w Just Kicie. Paul Pogba. A to jest tył, mam tu tylko tego zapisu nie wchodzi. Paul Pogba. Bardzo fajna, duży plakat Zlatan Ibrahimowicz, proszę zobaczyć, bardzo fajny. Potem mamy Robert Lewandowski, bardzo piękny, duży plakat, proszę sobie zobaczyć to. Mam też giganta Cristiano Ronaldo, proszę bardzo. Mamy także Garetha Bale'a. Mamy także Thomasa Müllera, Manuela Neuera, Arkadiusza Milika, Grzegorza Krychowiaka, Kamila Grosickiego, Edena Hazarda, mamy Kamila też Glika, Gianluigiego Buffona, Davida Silva i Wayne'a Rooneya. To są moje limitki, wam tylko tak pokażę. To jest mój Almero. To są moje limitki. Możecie sobie ich tak zobaczyć z grubsza. Jeszcze pokażę wam, co mi się dało. To są moje wszystkie albumy. Tu mamy te puszki, boksy, nie boksy. I tu są moje wszystkie te powtórki. Jest ich oczywiście bardzo dużo, jest ich masa. Ale to będzie się zmienia, na pewno coś tam się zmieni tak. Więc to jest ostatni dzisiejszy filmik. Zapraszam jutro z rana na ten z jedną sretką, na fajny pomysł. Więc to kończę. Siema, cześć. Od razu zapraszam.